Witam wszystkich. Już za chwilę porozmawiamy o oszczędzaniu pieniędzy i niewyrzucaniu jedzenia. W Polsce marnujemy dziewięć milionów ton żywności rocznie. To naprawdę dużo. E, Ale może zobrazuję to inaczej. Oznacza to, że statystyczny Polak wyrzuca do kosza sześćset złotych rocznie, a czteroosobowa rodzina dwa tysiące czterysta złotych. Co byś za to kupił? Za niewielki procent tej wartości zaopatrzysz się w innowacyjny system przechowywania żywności Kliki Fresh Stick. Z nim zachowasz świeżość swojego jedzenia na dłużej. A z nami nasz gość specjalny Olaf Winter, który przyjechał prosto z Düsseldorfu, żeby opowiedzieć, jak nie wyrzucać jedzenia. Dzień dobry, Olaf. Halo.
Witaj, dzień dobry.
Hello, good morning.
Jak oszczędzać pieniądze i nie wyrzucać jedzenia? Masz na to sposób.
It is so simple with our clip system that you save not only, not only for food or vegetable, also for the documents, for money when you go to the beach, and it is absolutely safe.
Nasz system jest bardzo prosty. Ochronisz nie tylko jedzenie, ale także wartościowe rzeczy. Dokumenty czy pieniądze, na przykład podczas wyjazdów wakacyjnych i wypadów na plażę. Jest całkowicie bezpieczny.
It is not only airtight, you can put it in the water as well.
Worek jest hermetyczny i wodoszczelny.
I'm glad that it's not my phone, it's
Cieszę się, że to nie mój telefon.
<laughs> To mój.
yours.
Czy jesteście pewni?
Z Olafem zawsze jesteśmy pewni.
A pożegnałaś się z tym telefonem?
Nie, nie, nie pożegnałam się. Dzwoni telefon.
Nie żartuj.
Działa. Mogę odebrać telefon od T V Okazje. <laughs>
Proszę bardzo, to znaczy, że skoro telefon jest bezpieczny, to tym bardziej bezpieczna jest żywność i wszystko, co wkładamy do tych woreczków.
Yes, absolutely safe.
Dokładnie, wszystko jest bezpieczne.
Because the problem is with a normal bag, when you close it with the standard clips, it is never airtight.
Problemem torebek ze zwykłymi zamknięciami jest to, że przepuszczają powietrze.
There's every time a hole inside.
Zawsze jest jakaś nieszczelność, jakaś para.
What we do here, we have a huge bag.
Mamy tutaj duży worek z płynem w środku.
I have the liquids inside, laser clip underneath, and they are very thick and easy to handle.
Kładziesz klips pod worek, a białą rurkę na górze. Następnie przeciągasz po niej dłonią.
Put it on top and only go with the hand over top, and it is closed.
To bardzo proste. Worek jest szczelnie zamknięty, a zawartość w stu procentach bezpieczna.
hundred percent safe. But important is the side.
A co najważniejsze, spójrzmy bliżej na zamknięcie.
Important is the side where the clip is.
Nawet do góry nogami zupełnie nic nie przecieka.
You see, nothing pours out of the bag.
sto procent bezpieczeństwa.
It is hundred percent safe.
No, nieprawdopodobne.
And you can use it.
Ale to jest takie, takie proste, tak?
Proste bardzo, no.
Yy, kładziesz, przeciągasz ręką, zamknięte. Ej, I, I must check it.
It is safe, hundred percent.
Jest całkowicie zabezpieczony.
It will never open. And I must say, I have it only done once.
Nigdy się nie otworzy. Chciałbym dodać, że nie musiałem zawijać worka.
It is not double laid on top.
Mhm.
It's only one time laid on top.
Wystarczyła jedna warstwa.
Teraz otwieram. Okej, jest otwarte. Wszyscy mogą zobaczyć. Pierwszy raz to robię. E, ja to zrobię sam, dobrze?
Mm-hmm.
Okej, czyli kładę torebkę, tak. E, wkładam, przeciągam i mogę teraz?
It is perfect. That's it.
Doskonale, to wszystko.
E, na pewno?
You can try it.
Sprawdź.
Nothing will happen. It's absolutely air safe.
Nic się nie wydarzy. To całkowicie bezpieczne.
Niesamowite. Gdzie jest tajemnica? Na czym polega sekret tego urządzenia?
The secret are not only the clips, the secrets are also our bags.
Sekret tkwi nie tylko w klipsach, ale też w workach.
Our bags are more than two hundred microns thick.
Mają grubość ponad dwustu mikronów.
Mhm.
That is double against the normal bag.
To dwa razy więcej niż zwykłe torebki.
So that is stable, that is food safe.
Są więc trwałe i całkowicie bezpieczne w kontakcie z żywnością.
Perfect is that you can store food inside, you can marinate your food inside, and also you can boil in it.
Możesz w nich przechowywać jedzenie, marynować, a nawet w nich gotować.
That means if I have a meal prepared, I put it straight away in cooking
To znaczy, jeśli masz już gotowy posiłek, możesz go po prostu wrzucić w worku do gotującej się wody i
I można
water to warm up
podgrzać.
gotować?
my meals. Yes, <laughs> exactly, it works, hundred percent.
Tak, dokładnie.
But also, I can use the bags for all kinds of packs we have at home.
Używaj klipsów do każdego opakowania, które masz w domu.
So to open them, to take something out, that is never a problem again.
Otwieranie i ponowne zamykanie bez końca to żaden problem.
Pokażmy, pokażmy.
Take them out. Yes,
Co tutaj mamy?
Są idealnie świeże.
absolute fresh. That is serious.
Aha, myśli?
Yeah.
Aby zamknąć, wystarczy przytrzymać klips z tyłu i włożyć rurkę do środka.
And to close them again, lay it behind, go with a clip on top and close it, and it is safe.
Ja muszę to sprawdzić. Nie, nie, to tak łatwo nie będzie.
Norm-, normal-, normalnie w domu to u-, używamy takich, em, często klipsów, które trzeba najpierw zgnieść to opakowanie. Często powietrze dodaje, dostaje się, no właśnie, do środka, albo jakaś gumka, może recepturka, która się często, często zrywa. Em,
We have in our set three different sizes of bags and three different sizes of clips.
W naszym zestawie mamy aż trzy rozmiary torebek i trzy rozmiary klipsów. Już pokazuję.
Mm-hmm. I can explain it this way.
Pierwszy ma siedemnaście centymetrów, drugi dwadzieścia dwa centymetry, a trzeci największy ma trzydzieści centymetrów.
We have seventeen and a half centimeter, Mm-hmm. we have twenty-two point five centimeter, and we have huge clips with thirty centimeter.
Są dopasowane wielkością do wszystkich worków.
Mm-hmm. Because all bags are in different. And here we have a chance to use everything.
Łącznie system ma aż trzydzieści elementów.
If you have only a small one, like clip like a normal one, and you want to close it, so what must you do?
Z nim zapakujesz absolutnie wszystko. Jeśli chcesz zamknąć torebkę małym klipsem jak ten, co robisz?
Because I think you know it best.
Musisz go
You must
Jest.
zginać i zwijać.
fold it. Try it with coffee. Everything what, what has a lot of flavor, like coffee to hold it fresh, you must bend it, you must stretch it.
Takie klipsy nie sprawdzą się przy przechowywaniu na przykład kawy, która powinna zachować swój aromat i świeżość.
It doesn't work. It went off again.
Samo przechowywanie jest mało skuteczne, bo klips się rozpina.
And here's something what will never work, that is safe like our bag.
To nigdy nie będzie tak pewne jak nasz system.
Dokładnie.
Mhm.
A to jest jeszcze ten, e, większy rodzaj, e, klipsów, bo są jeszcze takie małe, ale nigdy nie dostaniecie Państwo takich dużych klipsów, a często opakowania, które kupujemy, są właśnie duże.
Yep. Or try this system,
Wypróbuj ten klips.
O nie, o nie.
the same. And that is critical because you must first fold the bag, then you have only a f-, small element on top, and it is too small.
Najpierw musisz zwinąć torebkę, a potem wcisnąć klips. Do tego jest za małe, by ją dobrze zamknąć.
It doesn't close the bag.
Mhm. Czy nie, nie, nie zamknęło y, całości?
Tak, a tutaj, e, wlatuje powietrze.
Aha. Aha.
Nie jest szczelny.
I want to see it here with the salmon.
Sprawdźmy nasz system do zapakowania łososia.
So simple to do.
Wystarczy położyć klips pod spodem i zamknąć.
Fill the bags, lay it on top, close it again. That is for salmon.
Jest doskonały do przechowywania ryb czy wszystkich rodzajów owoców.
You can use it for all kinds of fruits.
Mhm.
You can store them in a perfect way.
Zawsze pozostaną w doskonałym stanie.
With a salad, you know, with a salad, when you open it once and you bend the bag and put it in the fridge,
Kiedy otwierasz sałatę, zwijasz torebkę i wkładasz do lodówki, a następnego dnia nie nadaje się do spożycia.
Mhm.
Robi się brązowa.
it is gone after a day. Mm-hmm.
Nasze worki nie przepuszczają powietrza.
It's getting brown. Here we have it hundred percent airtight.
Mała wskazówka ode mnie.
And the tip from my side is when you have a salad, when you have things like this, when you push out the air this way,
Jeśli masz sałatę i inne produkty tego typu, wypuść powietrze z worka i dopiero ją zamknij.
A, pozbywamy się powietrza, to jest ważne, to jest to, co, o czym mówiliśmy.
only, yeah,
Wypuść powietrze, przytrzymaj dłonią i zamknij.
push out the air, put the hand on top, and then close it. And that is nearly a vacuum pack.
Działa to prawie jak worek próżniowy.
Mhm.
No i prawie tak, robi się prawie hermetyczne.
No, z sałatą też jest taki problem, że często kupujemy taką dużą sałatę, na przykład lodową, yy, i ciężko zużyć ją w krótkim czasie, tylko ona jest zawsze przechowywana długo, długo, a tak można schować ją do środka i każdy płatek tej sałaty będzie niesamowicie świeży.
Mhm. Czyli troszkę wycisnąć powietrze, stworzyć no prawie urządzenie próżniowe, bo to, to da się zrobić w bardzo prosty sposób. Czy te torby są wielokrotnego użytku? Jak długo możemy używać te torby?
These bags are very thick, so you turn them around, Mm-hmm.
Worki są bardzo grube, dlatego możesz przewrócić je na drugą stronę i umyć w zmywarce lub opłukać pod wodą.
inside out, and put them in the dishwasher. They are dishwasher safe, or rinse them in, in the water. Best, and that is fine.
Czyli można normalnie w zmywarce, w pralce.
Ale jak to? Do zmywarki? Worki?
Yeah, dishwasher safe.
Tak, do zmywarki.
They are perfect for sous vide cooking.
Są idealne do gotowania próżniowego, tak zwanego sous vide.
Sous vide cooking means that you're cooking your meat in hot water, in a water bath, Aha.
Korzystając z tej metody gotujesz mięso w worku w gorącej wodzie przez określony czas.
or maybe I would say steaks, two hours with fifty-eight to sixty degrees.
Dla idealnego steka to około dwie godziny w temperaturze od pięćdziesięciu ośmiu do sześćdziesięciu stopni.
It is perfectly prepared, and only put it
Mhm.
Następnie wystarczy go wrzucić na patelnię z tłuszczem na trzydzieści sekund.
for thirty seconds in a hot pan, and you have a great result, and it is so soft.
Zapewniam, że będzie rozpływał się w ustach.
Nie wyrzucaj swojego jedzenia i pieniędzy do kosza. Kliki Fresh Stick to trzydziestoczęściowy, niezawodny system przechowywania, który przedłuża świeżość, aromat i smak żywności. Zapewnia hermetyczne i wodoszczelne zamknięcie pieczywa, wędlin, serów, owoców, warzyw, przekąsek, a także dokumentów czy telefonu. Od teraz twoje półki, szafki, lodówka i zamrażarka będą czyste i uporządkowane.